Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Szanowni Państwo, prosimy zapiąć pasy i przygotować się na kolejną dawkę emocji z eliminacji mistrzostw. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Chcieli przytrzymać piłkę, ale nie wyszło. A oto startowa jedenastka drużyny Founders. Alisson Becker między słupkami. Dalej w obronie Thiago Silva wystąpi razem z Harrym Maguire'em. Dalej Adama Traore oraz...
Zrobiło się teraz groźnie.
Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Bruno Fernandes.
Haaland. Dobra piłka, jeśli tylko dojdzie. O, chyba wpadnie! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Ładnie teraz ucieka. Rzuca teraz w szesnastkę. Wybija piłkę z dala od bramki. Bruno Fernandes. Onuachu. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Maguire. Grealish. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Alvaro Morata. Morata. Morata ma mnóstwo miejsca. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Daleka piłka z rogu. Brawa teraz za tę interwencję. Harry Maguire.
Bergkamp przy piłce. Grealish przy piłce. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Nie, nie będzie z tego bramki. Paul Onuachu. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Może teraz zagrozić obronie. Zagranie w okolice pola karnego. Uwaga, udany przechwyt teraz. Zagranie do Rooneya. Dobre przerwanie akcji rywala. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Roy Keane. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Morata. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Zagranie do Rooneya. Bergkamp. Ależ teraz podanie w uliczkę. I chorągiewka w górze. Ta akcja nie będzie miała dalszego ciągu.
A szkoda, bo dobrze się zapowiadała. Trzeba pochwalić samo podanie. Pod tym względem nie można mówić o błędzie. Tym razem zawiódł pośpiech. Zbyt ochocze było to wyjście na pozycję.
Rooney będzie bardzo groźnie. I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Teraz Keane. Łatwo nie było, ale piłka utrzymana w boisku. Bergkamp przy piłce. Dalglish. Szansa! Czy przełamie impas? Morata. Paul Onuachu. Tak to jest, gdy oczekiwano.
Oczekiwania rozmijają się z rzeczywistością.
Widać, że miał pomysł na techniczny strzał. Coś jednak nie poszło w fazie realizacji. Ma nad czym popracować na treningach, ale doceniamy inicjatywę.
Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Popatrzmy! Alisson Becker, nie do uwierzenia! Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. I teraz dobra okazja do kontry. Uwaga, okazja! Pięknie ratuje teraz zespół z opału. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Co zrobi z piłką? Mało miejsca. Chciał przelobować bramkarza. Nieudany strzał.
Nie o to chodzi w podcinaniu piłki i on dobrze o tym wie. Popełnił błąd przy tym uderzeniu.
Paul Onuachu.
Teraz Tchouaméni. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Bruno Fernandes! I proszę Państwa, jest!
Goal for the visitors, number 4, Bruno Fernandes.
Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik. Piłka wyszła, wznowienie z autu. Bruno Fernandes. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. No i Founders zaczyna napierać na bramkę drużyny przeciwnej. Atak udaremniony, obrońca był na posterunku. Onuachu. Zagranie do Reece'a Jamesa. I tracą teraz posiadanie piłki. Zagranie do Rooneya. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Grealish. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Eriksen podaje, będzie groźnie. Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli.
Goal for the visitors, number 8, Morata.
Bergkamp przy piłce. Grealish. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku.
Environment and
Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem.
thank you for your cooperation.
Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Zagrywa w okolice pola karnego. I mamy dublet! Tak jest, proszę Państwa!
15.
Ten zawodnik drugi raz udowadnia dzisiaj, jak wyborne ma wykończenie. Zagrał teraz niezgodnie z Przepisami będzie rzut wolny. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Nici z tego kontrataku, tracą piłkę. Tchouaméni.
Na trybunach coraz głośniej widać, jak zależy kibicom na tym remisie. Na razie przegrywają jedną bramkę. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Uwaga, Alvaro Morata! Nie ma gola, broni Alisson. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Morata, to musi być gol. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Traci tę piłkę. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Rywale przejmują piłkę.
Kibice gospodarzy nie ustają w dopingu. Czasu na wyrównanie coraz mniej, ale chcą tu być 12. zawodnikiem.
To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Traci piłkę po tym wejściu. Dalglish. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Szansa! Będzie remis! Proszę Państwa, gol! Remis! Na minuty przed końcem meczu! Ależ to będzie intensywna końcówka!
Teraz Keane. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował. Może im dać prowadzenie! Zobaczmy, ten korner może wszystko zmienić. Czasu niewiele, rezultat wciąż remisowy. To bardzo ważny moment. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. A zatem gramy dalej. W regulaminowym czasie nie udało się tego skończyć. Mamy więc dogrywkę. Był gwizdek i piłka znowu w grze. Adama Traoré przy piłce. Wayne Rooney. I strata posiadania piłki. Jest komu podać. Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Teraz z rogu na 11 metr. Ale to była łatwa zawiesinka. Bramkarz interweniuje. Ogbonna. Wayne Rooney. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Onuachu. Bruno Fernandes przy piłce. Sędzia pozwala grać dalej.
Nadal mamy remis, a nie po to przyszli tu kibice. Zachęcają teraz do natarcia. Chcą zobaczyć zwycięskiego gola w końcowych fragmentach tego spotkania.
Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Strata teraz. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Zagranie do Rooneya. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Centra mierzona pod bramkę. Kontratak spalił jednak na panewce. Fatalne wybicie bramkarza wprost do rywali. Wayne Rooney. Sędzia spogląda na zegarek i zarządza przerwę.
Substitution for the visitors.
Druga połowa dogrywki zaczyna się.
Christian Eriksen. To be replaced by number 13, Riyad Mahrez.
Onuachu. Zagranie dochodzi do Mahreza. Szansa, by wyjść na prowadzenie. No i mamy gola!
Goal for the visitors, number 14.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Riyad Mahrez. Aurelien Tchouaméni. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Decyzja może być tylko jedna. Offside. Grealish.
Odegranie do Moraty. Doskonała piłka za obronę. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Stracili teraz piłkę. Teraz dobrze, ma miejsce. Zagranie do Rooneya. No nie, przekombinowane zagranie. Prezent dla bramkarza. No i po ataku, dobra interwencja. Znakomite, prostopadłe podanie. Co zrobi w tej sytuacji? I piłka po raz kolejny w siatce.
Number 8,
Musiałby się zdarzyć cud, by przegrywająca drużyna. Ostatni gwizdek. Sędzia kończy to spotkanie.